Witam. 2 dni po maturze rozszerzonej 2023 z matematyki. Mam dla Was rozwiązanie kolejnego zadania, które wydaje mi się, że mogło być problematyczne. Zresztą wszystko się okaże. Na necie ukazało się już dużo rozwiązań moich kolegów, których bardzo szanuję, robią cudowną, świetną robotę, ale mam pewne uwagi co do tego właśnie rozwiązania, więc pozwólcie, że przedstawię moje rozwiązanie, uzasadnię je, pokażę, jak to powinno być. No i potem jakby sami rozważycie, no bo tu jest kwestia, czy za to będzie te pełne 3 punkty, czy <clears throat> może jakiś tam punkt się odejmie. Jest to zadanie ósme z formuły starej, czyli to z tymi z urną z 7 kulami. Mamy 5 kul białych, 2 czarne. I teraz treść brzmi tak. W pojemniku jest 5 i 2. Z pojemnika losujemy jednocześnie dwie kule bez zwracania, a potem z tych pozostałych losujemy jeszcze jedną i musimy zbadać prawdopodobieństwo, czy ta wylosowana w drugim kroku jest czarna. No dobra, i teraz tak. W pierwszym kroku losujemy jednocześnie dwie kule bez zwracania. Jeżeli losujemy jednocześnie dwie kule bez zwracania, to po mojemu jest to po prostu kombinacja, czyli robimy podzbiór. Jakie tam mogą być? Rozpiszemy to. Oczywiście tam będziemy musieli przejść po prawdopodobieństwie całkowitym, bo ten pierwszy krok się może skończyć no, trzema wynikami, a potem oczywiście w każdym z tych przypadków doliczymy prawdopodobieństwo tego drugiego kroku. No dobra, więc na początku mamy 5 kul plus 2. I teraz na ile sposobów możemy wyjąć z tych kul dwie kule? To są po prostu kombinacje, prawda? Czyli z 7 dwie wyjmujemy. No z symbolu Newtona od razu wam, nie będę tego teraz liczył, tylko podaję wyniki. No 21 możliwości. I teraz rozbijmy sobie te przypadki. Jeżeli chcielibyśmy rozważyć sytuację, gdy wyjęliśmy dwie białe, nie? To ile tych sytuacji może być? No cóż, jak wyciągamy podzbiory, no to liczy się to w ten sposób. Spośród 5 białych dwie wyciągnęliśmy, a spośród pozostałych dwóch czarnych 0. To oczywiście wynosi z symbolu 10 razy 1, czyli 10.
Lecę sobie dalej. Jeżeli rozważamy, że wyszła nam biała i czarna, jednocześnie losowane, to są podzbiory, pamiętajcie. No to wtedy tak, biała z 5 białych szła jedna, z dwóch czarnych szła jedna, 5 razy 2 równa się również 10. Jeżeli chcemy wyciągnąć akurat czarną i czarną, to ile jest kombinacji? No, z 5 białych wyciągamy 0, a z dwóch czarnych wyciągamy 2, to jest 1 razy 1, czyli 1. Co nam tutaj wyszło? Że rozłożyliśmy te wszystkie przypadki na 3 przypadki, takie drzewko, nie? 10 przypadków, 10 i 1 przypadek. I teraz w tej sytuacji w urnie mamy 5 plus 2 było, 2 białe spadły, 3 plus 2. A w tym przypadku my mamy 4 plus 1, a tu w urnie zostało 5, ale z żadnych czarnych, nie? Normalnie prawdopodobieństwo całkowite. Rozdzieliliśmy wszystkie możliwości na 3 grupy. Jakie jest prawdopodobieństwo znalezienia się w tym miejscu? Nie no, oczywiście przepisujemy sobie 10 dwudziestych pierwszych i 10 dwudziestych pierwszych i 1 dwudziesta pierwsza. To się ładnie sumuje do jedynki, prawda? Czyli widać, że żeśmy dobrze Znaczy jakby nie ma już innych przypadków. I teraz prawdopodobieństwo wyciągnięcia czarnej kuli, pojedynczej czarnej kuli, możemy się tutaj bawić też w podzbiory, jak ktoś powie. Oczywiście możemy, ale to już jak jest jedna kula, to wiadomo 1 przez n. Czyli tak, tu są dwie spośród pięciu, tu jest tylko jedna spośród pięciu, no i tu jest po prostu 0, więc tu mamy spokój. Prawdopodobieństwo całkowite, czyli to razy to plus to razy to. Nie zasłaniam. 10 dwudziestych pierwszych razy. No to już napiszę, ale tak szybciutko. To się tu skraca, zostaje nam 2. To się skraca, zostaje nam 2. 2 razy 2, 4 plus 2 w mianowniku 21, czyli 6 dwudziestych pierwszych przez 3, 2 siódme. I dobrze. I o to chodzi właśnie, bo taki miał być wynik i tak to wychodziło. Tylko że można było ten pierwszy etap policzyć inaczej, jak gdyby przeliczając po kolei wszystkie przypadki, ale zwracając uwagę na kolejność.
Jak to tam zrobiono wtedy? No wyobrażono sobie, że tak, że losujemy białą, a potem białą. Białą, potem czarną. Czarną, potem białą i czarną, potem czarną. Dobra, znajdujemy się tutaj w trzech sytuacjach, ale zauważcie, że biała, czarna i czarna, biała doprowadzają do jakby tej samej sytuacji, tak jakby mnogościowo, nie? Inna jest historia, ale teraz stan jest taki sam. Dlatego liczenie tego w ten sposób, że idziemy po tej ścieżce razy coś i potem po tej ścieżce razy coś i potem po tej ścieżce i wreszcie po tej ścieżce razy 0, da też prawidłowy wynik. Ale wydaje mi się, że to jest no może nawet trochę prostsze obliczeniowo, to prawda, ale niezbyt dokładnie zgodne z zadaniem. To teraz rozważenie dla zaawansowanych, no ale w końcu robimy matematykę rozszerzoną, ludzie, prawda? Zauważcie, że bodajże taki Łukasz z jednego kanału zauważył niedawno, że wariacje bez powtórzeń łączą się jakby z kombinacjami w ten sposób, że powiedzmy trzeba wziąć pod uwagę kolejność albo nie brać pod uwagę kolejności. Czyli jak bierzemy pod uwagę kolejność, to mamy wariację bez powtórzeń, a jak zapomnimy o kolejności, to liczba obliczona to jest liczba właśnie kombinacji. Zobaczcie, wariacja to jest n silnia przez n minus k silnia, ale nagle, jeżeli sobie to podzielę przez coś takiego, to mi wychodzi n po k, czyli liczba kombinacji nk, prawda? Więc jest coś takiego, że jeżeli weźmiemy sobie wszystkie wariacje, tą, tą i tą, gdzie kolejność grała rolę, a potem zapomnimy o tej kolejności, czyli jakiś kolor, czyli z tych dwóch zrobimy jedną, to będzie też jedna, to będzie też jedna, powiedzmy, w tym takim przypadku bardzo prostym, to wyjdzie nam na końcu liczba kombinacji, prawda? Tu rozróżniamy kolejność, tutaj permutujemy wewnątrz tego zbioru, zresztą mówiłem to na jednym z poprzednich filmików z kombinatoryki. Permutujemy i zapominamy o tej permutacji.
Wobec tego liczba przypadków redukuje nam się do liczby kombinacji, gdzie nie liczy się kolejność. Dobra, to jest trochę skomplikowane. Chodzi mi, znaczy dla nas to nie powinno być skomplikowane. Chodzi mi po prostu o to, że jeżeli w tym zadaniu jest powiedziane jednocześnie losujemy dwie cyfry, to uważam, że należało zastosować kombinację, żeby otrzymać te prawdopodobieństwa w tym drzewie. A potem już oczywiście stosujemy prawdopodobieństwo całkowite, a niepotrzebne było iterowanie, czyli zliczanie dwukrotnie tutaj, jedną ścieżką i drugą ścieżką, ponieważ tam wtedy wychodziły jakby cztery wyrazy. Ten wyraz, dwa te wyrazy i jeden ten wyraz. Dobrze. Pamiętajcie jeszcze raz, nie wiem na kiedy, na przyszłość, no wtedy, teraz już mamy zdane, nie? Że jak mamy wariacje bez powtórzeń, to rozróżniamy pewne przypadki i liczymy je osobno, ale jak policzymy, jak podzielimy to przez liczbę kombinacji tych, przez liczbę permutacji tego, co nam wyszło, to sprowadzamy liczbę tych przypadków do jedynie liczby kombinacji, czyli takich podzbiorów, czy takich wyborów, gdzie ta kolejność już się przestaje liczyć. I o to chodzi. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich prowadzących kanały, którzy rozwiązują te zadania, robią świetną robotę. No i cóż, i bardzo, bardzo bym prosił może w komentarzach o opinię, czy zrobiliście to właśnie wzorem na kombinację, czy jednak poszliście tym drzewkiem chronologicznym, czyli rozważyliście każdą kolejność osobno. Bo tak naprawdę mnie to bardzo, bardzo interesuje dzisiaj. Ok. Tak jeszcze przy okazji przypomniało mi się, że miałem jakąś dyskusję na YouTubie z kimś tam na temat zadania pierwszego z nowej matury za 2 punkty, to rozpad promieniotwórczy, czy jakiś tam, nie wiem, czy promieniotwórczy. Zadanie pierwsze za 2 punkty. Tam było, ja tylko krótko powiem, o co mi chodziło, bo tam można było, jakby na chybił trafił, znaleźć tą odpowiedź, a można ją było obliczyć. Zróbmy to jeszcze tu. Masa początkowa tam wynosiła 4, a co jeden cykl rozpadało się 19%, czyli zostawało 81%, czyli Q wynosiło 0,81. I było pytanie, po ilu cyklach, czy po ilu dobach masa końcowa, czyli ta AN, będzie mniejsza niż 1,5, 1,5 grama. Gram ten, gram półtora. Półtorej godziny, 1,5 grama. Jasne, dobrze. Już prawie tego nie widać.
Dobrze, można to było jakby na chybił trafił zrobić, <laughs> ale można to było też obliczyć. Oczywiście możemy tutaj popodstawiać do takiego wzoru, nie? Czyli 4 równa się 0,81 do potęgi n minus pierwszej jest mniejsze niż 1,5. No to tutaj trochę obliczyłem. No oczywiście przekształcenia przekształceniami. Tu jest kluczowy moment. Logarytmujemy obustronnie przez obie strony <laughs> logarytmujemy, ale podstawa jest mniejsza, jest ułamkowa i wtedy logarytm nie wygląda tak, tylko wygląda tak i dlatego jest funkcją ujemną i zmieniam znak nierówności, prawda? Dobrze, no tutaj jakby to obliczyć, to jest około tam 4 z kawałkiem, czyli najmniejszą liczbą całkowitą, która to wszystko spełnia, jest, tu jest jeszcze minus 1, więc jest raczej 6, czyli wyraz A6 będzie już mniejszy. Jak tam było? Będzie po raz pierwszy mniejsza. Mhm. Więc wyraz szósty. Tylko uwaga znowu, mój poprzedni filmik, paradoks słupków przy drodze, czy też paradoks zliczania jakichkolwiek odcinków, czy ilości kroków. N wynosi 6, ale to się stanie po 5 dobach, prawda? Bo zerowa doba dla nas to jest A1. Więc po 5. No więc po prostu sądzę, że no należało tam jednak pologarytmować. Tam jest 2 punkty, więc za samo udowodnienie, że liczba 5 czy 6 daje liczbę gramów mniejszą niż wymagana, to może nie być całe 2 punkty, ale nie wiem, nie wiem. Było też inne pytanie, w którym ktoś tam miał raty składane, to też były ciągi i tam też właśnie ktoś rozpisał bodajże 18 wyrazów tego ciągu, no i było dobrze liczbowo, nie? Ale tu stoję na stanowisku, że trzeba było użyć wzoru na co tam było, na enty wyraz, sumę, tak. W każdym razie trzeba było użyć wzorów na ciągi, a nie obliczyć sobie tego na piechotę. Tutaj tak samo. Ale to w ramach takiego bonusu. Dobrze. To jeszcze raz proszę o komentarze, jakby coś było wątpliwe, bo bardzo chętnie, póki jeszcze mam czas, to wyjaśnię. No. Powodzenia wobec tego na studiach, tak? Zgubiłem czarny. 1,5 grama. Jezus. Znalazłem czarny. I już mi spadło.